No i witam Was serdecznie w, w serii sklepowej. Dzisiaj idziemy do sklepu Woolworth. No i zobaczymy, co tutaj mają. Mają tutaj kurtki, bo to taki sklep jest, w którym jest wszystko. To na razie jest jeszcze przed sklepem. Jest dużo obniżek cen, chyba na zimowe rzeczy. W tym dniu było bardzo ciepło, jak tam byłam. Cała zgrzana wyszłam ze sklepu. Tu mamy same przeceny na te, na biżuterię i nawet niektóre rzeczy bardzo fajne tutaj są i kolczyki. Naprawdę za parę groszy można kupić. No może nie groszy, ale złotych. No i tak sobie tutaj pooglądamy, co tutaj jest. Parę rzeczy mi się tam spodobało, ale potem mi się troszeczkę wydały takie za lekkie, takie plastikowe. No ale po osiem złotych taki komplet. Z daleka wygla- wygląda bardzo fajnie, nie? <clears throat> Ale jak się niektóre rzeczy dotknęło, no to było widać, że to, to jest tak na chwilę. Ale czasami potrzebujemy coś na chwilę, jakiś dodatek. A czas, jak potrzebujemy na chwilę, to potem się go trochę dłużej nosi. To taka robota jest. Jest tutaj dużo tych właśnie kolczyków. Tutaj też kolczyki. Tak popatrzyłam z bliska, bo one takie są tygrysie troszkę. Albo lamp-, lampart, coś takiego. Tygrys ma paski chyba, nie? Zawsze mi się to myli. No, tutaj mamy różne, po kilka na raz, na jednym opakowaniu. Ładnie wyglądały. <clears throat> O, i ta bransoletka mi się spodobała. Tylko że ona była taka lekka. No też osiem złotych kosztuje i najle-, najlepsze, że tam potem znalazłam właśnie inne kolory. I tutaj taka zielona też mi się podobała za osiem złotych. Bardzo fajna. Właśnie zielona to mi się tak, wiecie, że dużo rzeczy mam teraz takich zielonych. Jest zielona, czarna i tam chyba taka przejrzy-, przeź-, przeźroczysta. No. O, fajne to wygląda, nie? Czekajcie, co ja wam tu pokazuję? Że to jest bransoletka. Bo ja się zastanawiałam, czy to jest bransoletka, czy to jest taki naszyjnik parę razy składany. No, fajny zielony. Kolor super. Te są takie bardziej szklane, tak powiedzia-, mogę powiedzieć. Ale te one są takie delikatne, takie jakby plastikowe, jakby się to miało zaraz zmyć. Te szkiełka to nie wiem, czy to jest szkiełko, czy to jest jakiś też pleksi, czy coś. Tu są czarne.
Ale gdzieś tam też jest zielony. O, ten zielony też mi się podoba, tylko że podejrzewam też, że to złotko to się zetrze po tygodniu. No bo wiadomo, że to nie jest złote, tylko to jest sztuczna biżuteria, ale ładnie wygląda. Jak, jak potrzeba na, na jeden raz na przykład na jakąś imprezkę, no to jest fajne. <clears throat> I po osiem złotych wszystko, słuchajcie, to jest naprawdę mm, tanio. Tutaj jeszcze mamy y, różne rzeczy. Te łezki y, też, y, kolczyki były fajne. Tutaj mamy polarki, takie bezrękawniki, ale tak szczerze powiedziawszy, to za bardzo się tym nie interesowałam, bo jakoś, o, dwadzieścia cztery złote kosztuje. Jakoś tak, no wiecie, jak czegoś nie potrzebuję, to tak się za bardzo za tym nie uganiam, nie? A może to błąd, powinnam, jak już wam sklep pokazuję, to powinnam wam wszystko od deski do deski pokazać. Ale nie wiem, czy byście wytrwali, jakbym wam tak cały sklep pokazywała, wszystkie ciuchy i tak dalej. To by was znudziło. Pokazuję tak mniej więcej, co w tym sklepie jest. Jak gdzieś u was w okolicy jest taki sklep, to możecie zajrzeć, jak was coś po prostu tutaj zainteresuje. Dużo tu jest na przecenach tym razem, szesnaście złotych takie, to są takie spodnie, no nie powiem, że piżamowe, ale takie po domu, takie leginsy cienkie po domu, bo na dwór bym w tym nie wyszła. Tutaj mamy też przeceniane rzeczy, dekoracje, takie złote. <laughs> No. Tu mamy sztabkę złota, tą, no wiecie, skarbonkę. A tu mamy walentynkowe rzeczy jeszcze, to znaczy się wtedy to było jeszcze przed walentynkami, bo nagranie jest z jedenastego lutego. Tak. Tu są bardzo dużo wyprzedaży jest. Kwiaty różne, różniste. Nawet nie patrzyłam, jakie ceny są tych kwiatów tam, szczerze powiedziawszy. Chociaż na, na tulipany chyba zaglądałam. Zaraz zobaczymy. Chyba się później wrócę do tych kwiatów. Tutaj y, buty sportowe też są przeceniane.
Różne te butki sportowe były bez zapinania nawet. A tutaj mamy już wielkanocne rzeczy i foremki na wielkanocne, nie wiem, wypieki albo... Tu są do, do, do dekoracji potrzebne rzeczy. Świeczuszki, jak widać. Doniczusie na rzeżuchę na przykład. Tu się wracamy. Tutaj jest z filcu, słuchajcie, to jest. Takie podkładki z filcu. Nawet fajnie wyglądają, wam powiem. Tutaj chyba na sztućce to jest z filcu uszyte. Jak goście do was przychodzą, to z filcu po osiem złotych jedna rzecz. Jedna sztuka. No a tutaj jest taki jakby bieżnik z tego filcu. Wszystko z motywem zajączka. I tu mamy takie poduszki po dwadzieścia złotych, też z motywem zajączka. Takie błyszczące. Glamour. <laughs> No. Tu mamy jeszcze troszkę tych kwiatków sztucznych. Tulipanki. One są po osiemnaście złotych za taki bukiecik, a tam jest parę kwiatków, sześć. No. Tu mamy znowu figurki różne, różniste. Ileż tego można mieć, nie? Zajączki w różnych odsłonach, kurki i nie kurki. Ale baranków to tam nie ma. Tutaj takie woreczki, nie wiem, na słodycze. Na takiego, no, schować takiego zajączka i na przykład w ogródku schować, nie? Żeby dziecko szło szukać. To też zależy, jaka pogoda będzie. Tu są takie właśnie też na, na, na takie koszyczki na, na tego zajączka, na te słodkości. Kubki takie fajne, tylko że szkoda, że to jest właśnie tylko zajączkowe. Od razu jest z tym zajączkiem, nie? I miseczki. A tu jest taka miseczka. I to jest bardzo fajne, ale to jest bardzo nieprzydatne w tym sensie, że schować to do szafki to ciężko, bo zawsze gdzieś coś odstaje i nie można dać jeden na drugi talerzyk, bo się ubije ten, ta figurka. Tu mamy właśnie niby sianko. Moja mama robiła z bibuły. Tutaj można już kupić teraz takie sianko do tego gniazdka, właśnie, co można też i w tych woreczkach robić takie gniazdka. Tutaj to chyba tak na wodę dla, dla tych, <laughs> do ogrodu. Tak mi się to skojarzyło przynajmniej, żeby ptaszki się mogły napić.
Ja bym to tak zrobiła. A tutaj takie wazoniki mamy różne. Wiosenne, na dole, na dole truskawki, jeszcze chyba z zeszłego roku. Tu jest bardzo dużo ptaszków i motylków. No i już y, kiedyś mi Iwi mówiła, że właśnie jak u nas jeszcze nie było tego Woolworth, to właśnie ona mi z tego sklepu posyłała ptaszki i motylki. Ale one były jakieś ładniejsze. Tutaj nie ma takich, jak mi Iwi posłała. No. Tutaj mamy świeczki i jeszcze sztuczne kwiatki w doniczkach. Dużo tego jest. Można coś wybrać. osiem złotych za taki bukiecik tych złocieni. Dużo bukiecików tutaj jest. Takie coś też by było przydatne, żeby gdzieś właśnie y, podokładać do jakiejś kompozycji. Też osiem złotych. Kiedyś było wszystko po dwa złote, potem było po pięć złotych, a teraz jest po osiem złotych. Tak zauważyłam. Nie wiem, czy wy też tak zauważyliście. Dużo jest tych sztucznych kwiatów. I za sześć złotych można też kupić mniejszy bukiecik. A tutaj są makramy takie ładne na doniczkę, żeby powiesić sobie z kwiatami. Zaraz zobaczymy, ile ona kosztuje z takich fajnych sznurków. I to kosztuje czterdzieści złotych na przecenie. Słuchajcie, to jest okazja, bo na pewno to jest normalnie droższe, bo to jest jednak prace ręczne, nie? Tutaj takie koło bym sobie musiała kupić i na tym kole też można coś wykombinować. Chociaż te koło może do tych makram. Tutaj są takie jakby koszyczki też plecione. No. Tutaj zastanawiam się nad tą kulą, bo w niej nic nie ma, tylko śnieg. Niby śnieg. Za dwanaście złotych. I nic tam w środku nie ma, jak widzicie. Dziwne. Tutaj jest y, do powieszenia chyba takie rogi jelenie y, z kwiatuszkami. No. To mi się bardzo podoba. W Obi były takie duże podstawki, tutaj po sześć złotych takie pod szklankę, pod kubek. Śliczne one są, tylko że to wtedy stuka ta szklanka, jak się na to daje. A mi chodzi o to, żeby to, to nie stukało, bo nie lubię, jak się odkłada i to tak stuka, ale to jest przepiękne.
Kiedyś jak, jak tam byłam, był dużo większy wybór właśnie tych podstaweczek. Tutaj mamy na urodzinki, na różne imprezy rzeczy, ale idę jeszcze w tamtą stronę, gdzie są do pieczenia i takie bardziej do domu. Tutaj mamy jakieś naklejki na ściany chyba. Tu jeszcze mamy kubeczki, też przecenione za, na czternaście złotych. No. A tutaj, co my tu mamy? Różne papilotki do babeczek, muffinek i podstawki takie pod torta. Fajne. Też są przecenione ceny. No. A tamto to było, nie pamiętam, czy to było szklane, czy plastikowe, ale co tutaj znalazłam? Tu też znalazłam foremkę na czekoladę za dwadzieścia złotych. Troszkę drożej niż ostatnio, gdzieś to jeszcze też widziałam. Wiem, w Action widziałam to. Tutaj mamy te, te no, rzeczy do pieczenia, do ciast, jak już te serwetki pod ciasto. Tu mamy formy, takie różne. To tak tylko przeszłam, bo tam panie wykładały towar nowy i nie chciałam im po prostu przeszkadzać. Więc idziemy z powrotem. Tam bardzo duża zmiana była towaru i dużo się tam działo. Jak widzicie, dużo jest towaru przecenionego, więc będą chcieli w zamian za to coś innego potem dać, nie? Tu mamy bardzo dużo różnych wstążeczek i artykułów do pakowania prezentów. I tu są serwetki. Ja tutaj kupiłam na święta serwetki i bardzo nam się podobały. Wiki zresztą wtedy też. I tu mi się też podobają te serwetki. Ja bym ich tutaj więcej wzięła. Te różyczki mi się teraz podobają. Ale ja wyszłam stamtąd z tymi serwetkami, które tu teraz Wam pokazuję. I pokazałam Wam już we vlogu którymś, że je mam. I jeszcze inne mniejsze wzięłam, bo są dwa rozmiary, takie większe i mniejsze. Takie to są róże albo piwonie. Trzy rozmiary, bo są jeszcze prostokątne tam. No. Potem się zastanawiałam, które mi się bardziej podobają. Lubię mieć serwetki w domu i lubię je kłaść na stole. A tu są y, z piwoniami, to są te mniejsze chyba. No. Większe i mniejsze. Także tam jest bardzo duży wybór takich fajnych serwetek. Właśnie tutaj teraz też wiosenne, niekoniecznie już od razu wielkanocne, nie?
No te też mi się bardzo podobają. Mnie się tam co drugie podobają, także wiecie. No. Także idziemy. Wzięłam swoje serwetki i idę do kasy. Tutaj też jeszcze są jakieś serwetki. W tulipanki i w piwonie. Ale tylko pooglądam. To są te same. No i będę jednak się kierowała w kierunku kasy. Także dziękuję Wam serdecznie za ten czas poświęcony na oglądanie mojego przeglądu sklepu Woolworth. Może tam za tydzień znowu pojadę zobaczyć, czy coś się zmieniło. A dzisiaj Wam już dziękuję i zapraszam na następny filmik, który będzie jutro. To już będzie z Tediego. To będzie ostatni z tej serii, które wtedy nagrywałam. Także dziękuję serdecznie. Bajo, bajo i papa. Do następnego filmiku. Pa!